Just to start a pop. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
Dobra, witajcie wszyscy na pierwszym odcinku z Sajmon Mówi. Jest z nami chyba tutaj piętnastu widzów. Możecie się po kolei przywitać, najpierw Kseri. I po kolei możecie mówić.
Siema.
Halo, halo, mówcie. Dzień dobry
Pozdro.
Witam, witam.
Polsko!
Pozdro YouTube.
Kłaniam się.
Pozdro tych.
Dzień dobry Polsko.
Dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Nie każdy, Sajmon mówi, nie każdy ustanie. Albo w sumie niech będzie Sznycel mówi, dobra. Kucnijcie, bo muszę coś sprawdzić. Naprawdę na takim czymś?
Nasz nowy zwycięzca.
Dobra, zobaczę ile jest osób. Jest czternaście, aby przydało się, żeby po cztery osoby były, więc dwóch musi zostać zdegradowanych z miejsca. Więc tak, Sznycel mówi kucnąć. Oj, Kseri, wydaje mi się, że byłeś ostatni. Ale tutaj kolega nie kucnął i nie, nie kuca. Więc tego, więc jeden z wa- walczycie na kosy we dwóch i któryś z was musi odpaść. No dawajcie, walka. <laughs>
No. Ty ile oni mają H P?
A było Sznycel mówi?
Dobra.
Bo jest, bo jest friendly fire.
Niestety, Ksajo, zginąłeś, więc jeszcze jedna osoba musi zginąć.
O.
Podskoczcie.
O cholera. <laughs> Nie. Nie.
Dobra.
Ale nie daje drugiej.
I teraz będą cztery drużyny. Chodźcie wy pierwsi, idziecie za mną. Sznycel mówi oczywiście. No chodźcie. Możecie nawet tutaj spaść i przechodzicie po kolei. Albo to nawet wszyscy nie zrobią. No dawaj, Pączek, możesz robić, Sznycel mówi. Ale nie wiem, dlaczego tu jest pięć osób. Nie, no nie, cztery, dobra, cztery, dobra, dawaj, dalej.
Spadł.
Nie dał rady.
No niestety,
Padł.
ten totalny bezruch, a wy chodźcie za mną, ta wasza czwórka. Sznycel mówi oczywiście.
I wy będziecie mieli trochę trudniejszy skok. Stąd ja wam pokażę podstawowy, chyba że mi nie wyjdzie, to będzie powtórka.
Z okna na galę.
I takie coś. To wystarczy na wprost, nie musicie nawet... Dobra, i po kolei możecie robić. Odsuńcie się, żeby każdy mógł zrobić. No i pierwszy kto to? Space Holding. Dobra, na razie odsuń się, zobaczymy ile osób odpadnie. Dobra, no idź do niego. Ale jeszcze. Dobrze, Hasmax, idź tam na shorta. I został jeszcze jedna osoba.
Uuu, krwawy.
Dobra, wy macie jeszcze jedną próbę, bo nie będę trzech osób likwidował na starcie.
Aha, ja nie chcę.
No skaczcie. <laughs> Dobra, wchodzisz.
Nie!
Dobra, wy we dwóch zostaliście. Chodźcie na środek i walczycie na kosy. Któryś z was musi odpaść, chociaż po jednej osobie. No dawajcie.
Nie lagi.
Nie!
Niestety, stop barking, idź na shorta tam do kolegów.
W tym momencie lagi.
Tak, możesz iść do kolegów na shorta, tam gdzie jest Hasmax. Sznycel mówi oczywiście. Dobra, a wy chodźcie za mną, nie będzie tego shorta, na shorta skok, bo to jest za trudne, chodźcie. No i takie coś musicie zrobić. Dawajcie po kolei. Macie dwie próby każdej, jak to się nie uda. Dobra, dalej. Oj. <laughs> Chyba nikt nie przeskoczy tego. No dawajcie, jeszcze, jeszcze macie trzy, ten, tutaj już kolega nie ma, ale jeszcze wy macie po jednej. O, tutaj widzę przeszedł, możesz iść tam do apsów.
Pierwszy.
Jeszcze wy we dwóch zostaliście. Dobra, ty, dawaj, musisz to przeskoczyć. Wtedy to wy we trzech, chodźcie tutaj.
Niesamowite.
O, dobra. Po kolei chodźcie tu, ustawcie się, zagramy, widziałem ten Unolifa takie jedno, ustawcie tu się we trzech. Chodź, jak no, Sebik Sonikowy. I tak, pierwszy będziesz ty, Sebik Sonikowy. Wybierasz sobie którąś z tych trzech kart, nie? A ja po drugiej stronie zaznaczam, która wygrywa. I nie ma żadnych odbić lustrzanych. W tym teraz wygrywa ta, pokazuję tutaj. Dobra, i możesz strzelić Sebik Sonikowy, masz trzydzieści trzy procent szans. Dobra, udało ci się akurat, idź do apsów, do kolegi. Teraz ty jesteś, poczekaj.
Dobra, wszyscy widzieli. Możesz wybierać. Przechodzisz i jeszcze Blue One został. Dobra, Blue One, teraz ty, twoja ostatnia szansa. No nie wierzę, że trzy osoby przeszły. Dobra, udało się. sześć, dziewięć, dziesięć osób, jak dobrze liczę. Tak, dziesięć osób. To po trzy. Pierwsza osoba, poczekajcie, stoicie tu. Na razie jest totalny bezruch. Widzicie mnie na radarze, no ale trudno. Dobra, może tutaj jeszcze. Dobra. Odwołuję totalny bezruch. Możecie szukać U S P Cyrex. Szukajcie wszyscy. No i niestety musisz wybrać trzy osoby, które musisz zabić. Trzy osoby. Tak, masz trzy strzały, chyba że któregoś nie trafisz. Trzy strzały. Sznycel mówi strzelaj. Trzy strzały. Pierwszy, drugi, trzeci. Dobra, totalna egzekucja. Ile zostało osób? Sze- sześć, siedem. Dobra, siedem.
Sorry, że ci przerywam ten super film, ale jeśli chcesz wygrać takiego oto digielka, musisz zasubować mój kanał, zasubować kanał z opisu, łapka pod filmikiem, komentarz, o której godzinie oglądasz i trading. Pozdro!
Sznycel mówi kucnąć. Tu było równo. Ty byłeś pierwszy. Dobra. Sznycel mówi skoczyć. I ostatnie, teraz decydujące będzie. Ostatni byłeś serii. Dobra. Sznycel mówi wstać. Teraz wy. Skoczyć. Sznycel mówi kucnąć.
Kurde.
Dobra, zostały. Patrzcie, ja mam dwie berety, kontrahenty. Każdy niech sobie zobaczy, jak to wygląda.
Contender?
Kontrahenty. Dobra, i wy tu stoicie. Dobra, trzy osoby. Lukas, to Barking i Junior. Dobra, ja schowałem berety. Odwołuję totalny bezruch. Sznycel mówi szukajcie.
Coś.
Bark, ale terrorysta ma ten, trzydzieści osiem.
Ja cię nie słyszę, Mastony, co mówisz, bo nie mam słuchawek, jakby coś.
Cholera.
Bez po prostu wszyscy mówi, po prostu powiem kucnąć i wy wtedy kucacie. Dobra. Skoczcie. Ten sam timing, dobra. Kucnąć. O kurde. Wstać. Wygrałeś, na pewno masz jeden punkt. Jeszcze trzeba dwie zrobić. Kto pierwszy wyjmie pistolet? Stop barking, widziałem. I ostatnia, i ostatnia. Kucnąć jeszcze raz. Stop barking, trzy punkty. Może zrobimy jeszcze, żebyś miał szansę na remis. Dobra, wstańcie na chwilę, żeby było równo, dobra. Skoczcie. Skoczcie. Dobra, stop barking cztery jeden. I ostatnia na kosy. Za dwa punkty, chociaż w sumie to i tak nic nie zmieni, ale chociaż będzie wiadome, kto jest lepszy. Dobra, dawajcie.
X D.
cztery trzy, niestety, ale przegrałeś, koleżko, <laughs> chociaż że wygrałeś na kosy. Dostaniesz jakąś nagrodę pocieszenia na pewno, ale wygrał Stop Barking C S G O.